Meblowy Platan w Szczecinie. Jesteśmy świadkami niecodziennej sytuacji. Ustawiły się dwie kolejki i nie wiemy, która z tych kolejek ma rację.
Ja reprezentuję kolejkę, która się zorganizowała jakieś sześć tygodni temu. Problem polega na tym, że dzisiaj nastąpiła pewna kolizja z innymi ludźmi, z inną kolejką, która na skutek tego, że przyszły bardzo chodliwe meble koszaliny do dość dużej ilości, ustawiła się niezależnie od tej naszej zorganizowanej i po prostu twierdzi, że ma takie same prawa jak, jak my.
Jest wielu ludzi z prowincji, którzy przyjeżdżają z różnych miast powiatowych i niestety oni nie mają możliwości stać w kolejce, przykładowo od trzech tygodni codziennie się meldować w kolejce. A po drugie, różny charakter pracy posiadają ci przedstawiciele drugiej kolejki.
Ta sytuacja już jest od miesięcy, z tym, że ona się nasila z uwagi na oddanie, prawda, mieszkań przez budownictwo jakiejś większej ilości mieszkań.